Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Dzisiejszy film chciałem nagrać, jak widzicie, o akordeonie. Chciałem nagrać po prostu dzisiaj drugą lekcję. Pierwsza lekcja o akordeonie, którą nagrałem, był akordeon czy harmonia. Tam taki tytuł był, to jest pierwszy film. To jest, dzisiaj chcę nagrać drugi film na temat gry na akordeonie prawą ręką. Prawą ręką używanie. Ponieważ mam już swoje lata, te 73 lata i nie chciałem wszystkiego do grobu wziąć, więc ktoś jakby się chciał uczyć na akordeonie, chciałbym przekazać moje doświadczenie gry na akordeonie prawą ręką. Ponieważ no, przypuśćmy, tu taką mam akurat dzisiaj, mam taką szkołę, mam na akordeon Orzechowskiego. To jest jedna z trudniejszych, no to jedna z bardziej z technicznych szkół na akordeon. Ja uczyłem się z książki Kulpowicza. Był w tym czasie jeszcze szkoła Powroźniaka w Polsce. Teraz jest o wiele, i wiem, że teraz są o wiele więcej. Także jeżeli może kiedy innym program, kiedy nakręcę na temat szkół na akordeonie, to, bo mam jeszcze włoskie, mam inne takie niemieckie, mam też szkoły dość sporo czeskie mam. I dzisiejszy temat skupię się nad prawą ręką. Czyli wiadomo, to jest moja prawa ręka, którą jestem prawostronnym człowiekiem i gram na akordeonie. Z tego, co dzisiaj powiem, to będą trzy źródła, na których się opieram. Pierwsze źródło to, co mnie nauczyciel uczył. Drugie źródło to jest to, co brat mi przekazał, który boksował trochę i też bokserzy mają też pewną technikę ułożenia ręki. No, mój bratanek też boksował w juniorach. A mój brat w Widzewie nawet boksował w drugiej lidze. I ułożenie ręki. Trzecia źródło, które ja chcę przekazać też, na którym się opieram, jest to na książce o iluzjonistach. Czyli po prostu Każda, w tej książce można się dowiedzieć, każda dłoń ma swoje pewne właściwości. I na przykład miałem, tutaj nie mam, ale miałem piłeczki od tenisa i tymi piłeczkami potrafiłem rzucać nawet trzema piłeczkami potrafiłem jedną ręką rzucać, żeby moja ręka, czy tam półkula głowy lewa czy prawa, żeby się dobrze wyrobiła, żebym miał lewa, prawa ręka, żeby była po prostu oddzielnie mógł kierować, na to są pewne ćwiczenia. Tu na przykład o coś takiego, dwie kule i przekręcanie w prawo, później to samo w lewo, oczywiście w lewo jest o wiele trudniej, trzeba sobie bardziej pomagać, jakoś tak ręka nie jest ułożona, żeby w lewą stronę kręcić, tak jak widzimy. No, to są jedne ćwiczenia. Jak miałem kuleczkę, to znowu podrzucałem i łapałem, albo w dwie kulki. No to nie będę próbował, żeby na podłogę nie upadło, bo żeby się nie zniszczyła, bo takie chińskie są kuleczki. I tak, to co mi nauczyciel uczył na akordeonie. Ręka prawa powinna być po prostu rozluźniona. Rozluźniona musi być. Nie musi być naprężona. Taki jak u lunatyka, coś takiego. Taka. I ręka, łokieć do góry i ręka wisi. I proszę zobaczyć, krew nam napływa i palce jak lekko chodzą. Nie wolno naprężać palców, sprężać, bo już to przechodziłem, że po prostu aż ja grałem jedną fugę i trzeba było innymi palcami coś ruszać, tak miałem naprężone, to tak się czułem, jakby mi koń mi rękę takie dostawałem naprężenia ręki, jakby mi koń mi rękę rozrywano. Także to z czasem przez ćwiczenia to dojdzie, że ręka będzie swobodniejsza. I na przykład zauważyłem, że niektórzy grają tak, palcami. Zobaczcie, żeby coś nacisnąć tak, to trzeba mieć większą siłę. Tak. I nasza ręka, zobaczmy, jak ona najlepiej złożona. Jak tu pokazuję. O. Palce są trochę podkurczone. Ja na przykład doszedłem do takiego wniosku, żeby ręka była, jak tu jest kreseczka, wszystko na jednej kresce. I palce proszę zobaczyć. Moja dłoń jest podwinięta. I ja gram prawie, że tu jakby paznokciami.
I ręka jest naprawdę swobodna. I proszę zobaczyć, jakbym grał melodię w las kotek na płotek, palcami tak, otwartymi, zobaczcie, jaką pracę wykonuję. W las kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa. A jak podwinę rączki, proszę zobaczyć, nawet tego nie widać. W las kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa. Jest różnica ręki, że ręka się nie męczy i mamy ją rozprostowaną, bo niektórzy grają na przykład trzema palcami, a to jest podwinięte. Zwróćcie uwagę, że jak niektórzy muzycy grają. I ja wykorzystuję wszystkie pięć palców. Najważniejsze dla mnie są palec piąty, czwarty, bo on ciągnie melodię. Czym wyższy dźwięk, to on prowadzi melodię, a pozostałe palce, jak ten pierwszy, drugi, trzeci, uzupełnia mi akordami. Akord mi uzupełnia. Dzisiaj nie założę akordu na siebie, nie będę grał, żeby wam to, co mówię, żebyście raczej zrozumieli to, co ja mówię, a żeby dźwięki akordeonu wam nie zakłóciły tego myślenia. To jeszcze raz pokażę wam łaskotek na płotek, jak się gra. Jak po mojemu. Ręka tak, do góry, tutaj luźnie, luźno. I laskotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa. A jak widziałem w internecie nieraz, jak tam taka dziewczynka grała, to tymi palcami. Proszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Kładziemy zawsze palce na klawiaturze. Trzymamy styczność. Tutaj rękę sobie jeszcze tu o ten czarny, tu opieramy, żebyśmy widzieli, że to mamy dźwięk C, czyli do. I jeszcze, i jak na proste palce, proszę zobaczyć. Ta, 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 da, tam. Czyli G, E, E, F, D, D, C, E, G. A ja podkurczam to normalnie, tak jakby na jednej linii.
I proszę, i tylko lekki przechył dłoni. C, E, E, F, D, D, C, E, G. Jest różnica? To jest po prostu. I ręka jest luźna. I tutaj jak macie tak rękę ułożoną, to bardzo łatwo jest akordy łapać. F-dur łapę, G septim, C7, C, D. I zobaczcie. I teraz takie ciekawostki można na temat palców, coś takiego na wesoło. Dlaczego na przykład Chopin tym palcem nie grał? Chopin na przykład. Zastanawialiście się kiedy, dlaczego Chopin tym palcem nie grał? Wiecie, jaka jest odpowiedź? Chopin nie grał tym palcem, ponieważ to jest mój palec. A teraz na temat palców jeszcze, że mówią, że wojsko się dzieli na jednopalcowych i na dwuchpalcowych. Jednopalcowi to są tacy. Wy zrobicie to, a wy zrobicie to. A dwupalcowi tak jest, tak jest. Także palce są bardzo ważną rzeczą. Jeszcze chciałem dopowiedzieć na przykład, bo już mówiłem moje źródła, układanie ręki. To już mówiłem, to co mój nauczyciel mówił, żeby ręka wysoko, palce luźno, krew, żeby dopływała. Żeby to nie było jak nieraz jest tago, gra tago, jeszcze ciuk jeszcze gdzieś tam z tyłu i on tam sobie. Natura nas stworzyła, że mam 5 palców i trzeba to wszystko wykorzystać. Jak to ładnie brzmi. Powiem wam, że najlepiej to mi się podoba akord. Zobaczcie na klawiaturze, że akord A septim jak łapę. Drugim palcem kładę tu na cis. Tutaj potrzebne są mi dwa klawisze, czyli A i G. Łapę to jednym palcem. Przyciskam te dwa palce, A i G. Cis, E. I to samo też robię. E, dźwięk G i A. To jest akord A septim. I proszę zobaczyć. Jednym palcem i pięcioma palcami gram i na ilu dźwiękach? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dźwięków naciskam.
Sześć dźwięków. To jest brzmienie. To w uchu dopiero słychać. Zagram to inną razem, wam pokażę ten akord aseptim, który lubię. To jest d-moll. Taki po prostu, no, jak rękę układać. Jeszcze to był, nauczyciel mi mówił później z książki iluzjonistycznej, że każda ręka jest inaczej, trzeba ją ćwiczyć po prostu jakimiś kuleczkami czy coś, czy mniejszymi kuleczkami w lewo, w prawo, żeby ta dłoń się, palce się wyrabiały. A trzecia to jest na temat, jak boks jest, jak ćwiczą. Że ręka też musi być w boksie swobodna, ręka. Jak widzę niektórych zawodowców, pokazują i on do zdjęcia robi, rękę ma zaciśniętą. To nie jest bokser dla mnie. Z tego, z nauki, co trener Wojciechowski mojego brata uczył w budowlanych w Łodzi. Ręka musi być otwarta i luźna. To w ten czas jest szybkość. A jak spróbujcie, zaciśnijcie rękę i zróbcie kilka, ze 3 razy tak do przodu. Zobaczcie, jak macie tutaj, jak ręce was bolą. Dlatego nieraz zauważyłem, że zawodnicy opuszczają ręce, bo już mają, nie są w stanie utrzymać wysoko, żeby krew im odpoczęła. A jak jest ręka luźna, i takie ćwiczenie brat mnie nauczył, co w boksie oni ćwiczyli. Takie ćwiczenie. Czyli o, że ręka musi być luźna, a szczęka to jest... I zawsze mówili inni zawodnicy z Gwardii, z Widzewa, z Rudy czy z Tęczy, bo tyle było w mojej młodości, tyle było, sporo było klubów pięściarskich. To mówili zawsze z budowlanych, to mają ciosa. To jest wpływa na to, jak nauczyciel przekazał swojemu uczniowi. Tak samo mój nauczyciel, niejaki pan Walentynowicz, przekazał mi, że ręka musi być u góry i musi być swobodna. Palce nie mogą być zaciśnięte, naprężone. Nie, to tak musi być od niechcenia. I ręka, klawiatura zawsze leży na palcach. Palce na klawiaturze leżą. Leżą zawsze. Bo inna jest technika na akordeonie, a inna na pianinie. Czy fortepianie, no wiadomo. Tam musi być uderzanie młoteczkiem jakby w ten klawisz, żeby ten dźwięk wydobyć. A tu wystarczy tylko, proszę zobaczyć, rękę tylko przechylę tym palcem atakuję teraz dźwignię.
I jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, że ja nauczyłem się, tak zwany, moja technika jest skurczonym tym palcem, tym, że nieraz jak w tramwaju jak jadę, czy gdzieś, to staram się ten palec mieć zawsze zakrzywiony. Jak łapę gdzieś drążka, to tak łapę, żebym już ta ręka była przyzwyczajona do gry na akordeonie. Bo ten palec jest jakby za długi po prostu. Ten. Jak się gra, jak się na palce długie, to zobaczcie, jak on mi leci daleko. On mi jakby przeszkadzał. Ta długość mi przeszkadza tego palca. Dlatego jak se podwinę palce tak, to ten problem już nie mam tego długiego palca. Dorównuję temu najsłabszemu. Że najsłabsze palce to, najsłabszy palec to jest ten czwarty, jak to mówią. Najmniej wyrobiony jest. No to chyba byłoby może wszystko, ale chciałem, jak ktoś się chce uczyć, pierwsze takie ćwiczenie chciałem zadać właśnie, który też jest tutaj właśnie pewna technika palca. Tego. Technika tego palca. Na czym to polega? Że jak gramy, jak na przykład potrzebujemy 6 dźwięków, 6 dźwięków potrzebujemy, a mamy 5 palców. To jak to policzyć tak szybko? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ten szósty. To nam tak nie pasuje. Ale wystarczy tego palca wziąć tak. Ten palec robimy jako pierwszy, ten. Pierwszy. Kciuk jest jako drugi. I z powrotem wracamy tym czwartym palcem na trzeci klawisz. I proszę, to jest, już jesteśmy na czwartym, piątym i szóstym. I o, proszę. Czyli zaczynamy od drugiego, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I z powrotem. To bym takie jedno ćwiczenie wam zadał, ktoś chce ćwiczyć, albo, żeby wam jeszcze bardziej uzupełnić, gamę C-dur. Gramy raz, dwa, trzy. Podkładamy pierwszy palec. I to jest właśnie ta technika gry na akordeonie, że można sięgać. Proszę. Raz, dwa, trzy, pierwszy i znowu drugi, trzeci, czwarty i piąty. To jest gama przez jedną oktawę.
Czyli do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Albo inaczej. C, D, E, F, G, A, H, C, C, H, A, G, F, E, D, C. I triada. Pierwszy, drugi, trzeci, piąty, piąty, trzeci, drugi, pierwszy. Ta, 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 tam. No to na dzisiaj. Jak się spodobało, proszę wpisy robić, może więcej zrobię na temat akordeonu. Dziękuję bardzo.